Witam Was, moi drodzy. E, dzisiaj nagrywamy prosto z Holandii, z Niderlandów. Jesteśmy pod firmą BernsBoat. E, przyjechaliśmy dzisiaj e, po odbiór łódek. E, pierwsza partia przygotowana dla GenesisCarp. E, to co, idziemy może do środka.
No, zobaczymy.
Zobaczymy. Pokażę Wam, jak to wygląda wszystko od wewnątrz. Tam jest warsztat. Panowie pracują. Tutaj jakieś oprzyrządowanie. Tak.
Tak, wszystkie elementy dostępne do łódek.
O patrz, można, można sobie nawet kupić smycze.
Dokładnie.
A to my te smycze to wy, wy ten, wytorbimy za free. <laughs> Są różnego rodzaju radia. Dobra, jeszcze tu przejdziemy. Jest ma-, mało łódek na pokaz, bo no po prostu wszystkie wyprzedane.
Wszystkie wyprzedane.
Rozmawialiśmy z Marcelem, mówi, że w tym roku, mamy czerwiec, koniec czerwca, mówi, w tym roku sprzedał już dwieście łódek. I tutaj
Tak, tutaj mamy trzy łodzie, które są już dla nas przygotowane. Eee, pierwsza łódka w podstawowej wersji, totalny standard, czyli sama łódź bez echosondy i bez autopilota.
oczywiście lipo, tak?
Tak, to są baterie LiPo, bardzo wytrzymałe i przede wszystkim kompaktowe. Zobaczcie, taka bateria, no standardowy akumulator, sami wiecie, ile miejsca zajmował w łodzi, natomiast tutaj jest to tak fajnie rozwiązane, akumulator malutki, a wystarcza na bardzo dużo.
No dwie i pół godziny do dwóch i pół godzin ciągłego pływania.
Tak, dokładnie. Łódka jest też przede wszystkim lekka. Nie ma standardowych akumulatorów, więc to odciążenie jest dosyć duże.
I co najważniejsze, tylko jeden silnik, ale trzy płozy ma.
Tak. No i co nie wpływa generalnie na jakość funkcjonowania łódki. Jesteśmy tak naprawdę mega zaskoczeni jakością też wykonania pokrowców na łodzie. One są tutaj wyścielane takim materiałem wodoodpornym, także
Nawet od góry jest coś w środku, gąbka jest.
tak. Tak, tak, tak. W środku mamy gąbkę, także jeżeli gdzieś coś nam spadnie na tą łódkę, no to mamy pewność, że podczas transportu nam się to nie uszkodzi.
Kieszenie na baterię, także można tutaj można wszystko schować.
Także tak, boczne kieszenie na pilot, na baterię i wszystkie jakieś tam drobne elementy, które będziecie chcieli zabrać, czyli nawet echosondę bądź anteny osobno.
No, albo tablet, tak, bo tutaj w tych wersjach jest, tak, to tutaj to jest z tego.
Tak, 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 tak. O tym możemy przejść dalej, to opowiemy. Tak.
Opcja biała.
Tutaj jest opcja biała, tutaj jest przygotowana już z echosondą.
Tak, z echosondą.
To jest na pilocie Fotaby.
No tu oczywiście
Dosyć niespotykane też u nas na rynku są te piloty. W większości łódek, które mamy gdzieś tam u nas, jest FlySky. Tutaj mamy dwie opcje, albo Fotaba, albo FlySky.
tak, w zależności od wyposażenia.
Co do tej łódki, tutaj jest, ta, ta jest akurat wyposażona w echosondę Dragonfly'a. Ciekawą sprawą jest to, że cała echosonda działa na aplikacji, czyli nie mamy dodatkowego tak zwanego klamota, żeby ze sobą taszczyć, zabierać nad wodę. Wystarczy do tego tablet albo telefon. Instalujemy się przez aplikację. Jeżeli mamy tutaj już zainstalowane w podstawowej wersji echosondę, przy odkręceniu sobie górnej części kadłuba, tutaj mamy hasło do połączenia się w aplikacji i tyle. Nic więcej nie potrzebujemy. Raz się logujemy, uruchamiamy Wi-Fi i echosonda działa od razu po włączeniu przez pilot.
Tak.
Także dokładnie, dokładnie.
Tak samo jak autopilot, tak? System G N S S. Więc nie potrzebujemy żadnych ekraników. Yy...
Dodatkowych wystarczy sam telefon i łódka.
Tak.
No i co? I łowimy.
Tak.
Krótka antena, nie jest zbyt długa. W niektórych łódkach ta antena jest bardzo długa, tutaj jest krótka, składana, więc tak naprawdę do transportu niekoniecznie trzeba ją odkręcać.
A zasięg też do, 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 do pięciuset metrów, tak?
Do pięciuset metrów, dwie niezależne komory otwierane osobno.
Samej łódki. No tutaj mamy kolejną, ale tutaj już mamy właśnie FlySky, ma więcej kanałów.
Tak, tu jest na FlySky'u zrobione. To jest w zasadzie najbogatsza wersja z autopilotem autorskim od Bernsa. No i z Raymarinem, echosondą, także tak jak już wcześniej wspomniałem, tutaj akurat nie mamy tej naklejki, natomiast ona będzie dołączona osobno, bo to są łódki w zasadzie przed chwilą stworzone do nas.
Tak.
To jest do, pod, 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 pod tablet, żeby sobie podłączyć albo telefon,
Tak.
Mhm.
antena do, do autopilota.
Do autopilota.
Mhm. No tutaj jeszcze my w ogóle czekamy jeszcze, bo dwie łódki jeszcze się robią dla nas.
Jeszcze dwie będą dla nas gotowe.
No tam zaraz zobaczymy na warsztat, jak tam idą prace z łódkami.
Tak. A my tutaj wam pokażemy, a potem...
W pełni wykorzystany pilot, bo praktycznie każdy guzik, każde pokrętło tutaj od czegoś jest w tej łódce.
Tak. Tak.
Fajną sprawą jest to, że mamy tak jakby dwie możliwości wykorzystania zamontowanych światełek, czyli cztery diody, dwie z tyłu, dwie z przodu, niezależne, plus jedna duża z przodu. Świecą na tyle mocno, że nie można używać ich praktycznie wszystkich razem włączonych, bo wtedy nie jesteśmy w stanie odróżnić
Przód od tyłu.
przodu od tyłu. Jest bardzo rażące światło, także no, łódka generalnie wykonana bardzo dobrze i uważam, że na najwyższym poziomie, a przede wszystkim też jest zrobiona z takich podzespołów, że nie ma się tam co popsuć i nie jest to zbyt skomplikowane.
Tak.
No przed chwilą specjalnie dla nas rozkręcali całą łódkę od podstaw, żeby nam pokazać, co tam jest włożone.
Ja generalnie ze swojego doświadczenia wcześniej z łódkami byłem pewien, że tam będzie dużo skomplikowanych rzeczy, natomiast jak się potem okazało, e, łódka w serwisie dla nas będzie bardzo prosta, podzespoły są szybko wymienne.
Tak, my, my...
E, a po rozmowie też tutaj z Bernsem dowiedzieliśmy się, że w zasadzie te podzespoły, które tutaj powkładał, czyli silnik, wszystkie serwa, no odkąd prowadzi firmę, praktycznie żaden nie wrócił na reklamację, także no to świadczy o tym, że łódki są naprawdę z solidnych materiałów.
Tak, no jedynie no to możemy powiedzieć tak, no bo czasami po jakimś dłuższym użytkowaniu e, potrafią te przyciski coś się z nimi stać, w sensie no to po prostu jakby jest to na gwarancji, tak.
Tak. No wiadomo, to jest element włącz-wyłącz, także no najczęściej użytkowany.
Tak, więc y, najbardziej, najczęściej chyba te, te, te przyciski po prostu się psuje i trzeba to wymienić, także ale to i tak y, jakby wchodzi w ramach gwarancji.
I to jest taki jeden element.
No, ale to są przyciski też standardowe, które jakby używa się w większości łódek, także no tutaj te, tego akurat nie, nie obejdziemy, no bo tutaj używa się to mechanicznie cały czas. Poza tym właśnie mieliśmy przed chwilą serwis, jakby takie szkolenie z serwisu, także no, okazało się, że łódki są tak skonstruowane, że naprawdę jest po pierwsze łatwy dostęp.
Nie trzeba być elektrykiem, żeby
No wszystko jest, większość z tych rzeczy, które tutaj są w środku, no to są moduły.
Elektronikiem, tak. Tak.
E, już jakby w całości kompletne, które są podłączone tylko szybko złączką.
szybko wymienne.
Taki mały konektor. Po prostu daną część, jeżeli by się okazało, że była jakaś niesprawna, się po prostu wykręca, wtyczkę się wyciąga, wkłada się nowy moduł, zakręca wtyczkę.
Tak.
Cała robota.
No i super sprawą jest też w ogóle kompaktowość tej łódki. No, on nie, nie jest, nie jest duża, nie jest mała.
No bo ona z jednej strony jest...
To jest taka średnia łódź, do której wpakujemy, tam jest ponad, no można nawet ponad dwa kilo, można ją przeładować i, i, i...
Tak. No około trzech nawet spokojnie. Bo właśnie teraz idziemy już na zaplecze, pokażemy wam ten rozrzutnik. Jest zamontowany, bo to są jeszcze dwie łódki się dla nas robią. I to jest właśnie ten rozrzutnik, tak to wygląda.
Tak, tutaj mamy łódkę przygotowaną stricte dla nas. Genesis Boat w naszych autorskich kolorkach.
Oczywiście w kolorach też będzie można zamawiać łódki.
Tak, będzie można personalizować sobie kolorystykę. E, tutaj mamy ten rozrzutnik, który możecie sobie osobno dokupić do łodzi. On też jest bardzo prosto montowany.
A pokaż jak w ogóle tą podstawową klapę, która była tu żółta. Po prostu. To jest klapa oryginalna. Tak to wygląda.
Tak, a je, jeżeli dokupujecie sobie osobno ten rozrzutnik, prosta sprawa.
Dokupujecie, no. Tu jest kabelek już.
Tu jest kabelek, wpinamy sobie ten kabelek w rozrzutnik.
Na,
Rozrzutnik montujemy na tych samych y, śrubach.
na pilocie jest przełącznik, który po prostu włącza i wyłącza ten rozrzutnik, więc no tutaj bardzo, bardzo prosta obsługa.
Tak.
I płynność działania tego jest naprawdę super, bo to bardzo szybko wyrzuca nam w promieniu nawet do piętnastu metrów kulki, także Mega sprawa.
No.
I też rzadko spotykana obecnie u nas
No.
No raczej.
na rynku.
No w sumie, no nie no, u nas na rynku polskim nie ma y, jakby łódek, które miałyby dodatkowy rozrzutnik.
Tak, no i dodatkowo to jest też mega mocnego materiału, także jeżeli będzie to wkręcone, możemy sobie transportować to za ten uchwyt.
Świet, świetny plastik, tak. Tak.
Nie musimy tego wykręcać do transportu, jeżeli gdzieś tam się przenosimy szybko, po prostu bierzemy łódkę e, za rozrzutnik, przenosimy i po temacie.
Tak. Tak wygląda warsztat, jeszcze wam pokażę. No tutaj dzia- działają chłopaki. Zobaczcie, ile łódek się robi. No powiem wam, jak powiedział, że dzisiaj, że dwieście łódek sprzedał, no to, no to szacun, tak? Bo tutaj pracuje cztery albo pięć ludzi dzisiaj żeśmy widzieli, a jeszcze w planach jest, planuję jeszcze kogoś zatrudnić, bo się nie wyrabia z robotą. Zobaczcie, tutaj mamy Dragonfly, RayMarine. I co jest właśnie fajne, masz tutaj gdzieś jakąś łódkę otwartą z tym, o, jak wygląda w ogóle echosonda, że w ogóle nie ma żadnych dziur, żadnych w kadłubie.
Tak, echosonda jest generalnie wrzucona bezpośrednio w kadłub.
To jest łódka, która była dla nas przygotowana, żeby sprawdzić, jak to wszystko działa w środku. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda do środka.
Zobaczcie, tutaj jest sonar po prostu przyklejony i on działa przez ten kadłub, więc nie ma żadnych...
Dziur, żeby tam coś...
Dziur skanuje bezpośrednio do dna i to nie wpływa w ogóle na jakość funkcjonowania echosondy, nie ma żadnych zakłóceń.
Tak. No a plus jest taki, że nie ma miejsc na przykład feralnych, gdzie woda się może dostać, bo często się przez takie miejsca...
Tak, tak, dokładnie, no bo ona jest cała jednolita.
Tak, tak, więc zobaczcie, tak to wygląda. No tutaj akurat na tym kadłubie nam pokazywał na tej łódce, jak serwisować, jak ją otwierać i tak dalej, i tak dalej.
Dwa serwa, serwo do klap, serwo, znaczy serwo do steru, serwo do klapek, silnik, stabilizator napięcia,
Tak, no tu... Tak.
Wszystkie elementy wymienne.
Wi-Fi, echosonda RayMarine.
Tak, tutaj jest cała płyta, tutaj jest y, regulator napięcia, żeby cały, cały, cały czas stabilizował napięcie, żeby echosonda cały czas równomiernie działała i przekazywała po prostu cały czas obraz no, na, na żywo, tak? No tutaj jeszcze jest kabel, bo tu akurat jest, tutaj wiszą te Raymariny. Zobaczcie, tutaj, tutaj wiszą i one są takie, mają dosyć długie te kable, więc ono jest wszystko w takich właśnie, w oryginale montowane w tej łódce. Tam jeszcze jest cały magazyn u góry, tam nie będziemy wchodzić, bo nie będziemy im, że tak powiem, w butach wchodzić w ich miejsca. No, ale tak to generalnie wygląda to miejsce, gdzie te łódki są tworzone. Jak sami widzicie, wszystko ręczna robota. Eee, nie ma tutaj żadnych...
Wszystko w idealnym ładzie i porządku. Tutaj jesteśmy zaskoczeni, że to jest mega czysto, jak na to, że to jest warsztat.
Tak.
Tutaj wszystko ma swoje miejsce.
Cześć, cześć.
Także.
Good weekend. Tutaj jeszcze są kolejne kadłuby, które już czekają.
Na złożenie. Tutaj są wszystkie, wszystkie kabelki, rodzaje. Zobaczcie, ile tego jest. Nie może zabraknąć. W końcu jak tyle łódek się robi, no to, to musi być po prostu. Także my jesteśmy mega zaskoczeni. Bardzo fajne łódki. Eee, I co nawet ona będzie bardzo stabilna na wodzie, bo one, one są mimo wszystko, że to, to, te, ta wielkość jest taka ani nie duża, ani nie mała, to one dosyć ważą.
I odpowiednia długość płozów jest też co do wielkości łodzi, dlatego ona będzie bardzo stabilnie sobie osiadała na wodzie mimo dużej ilości zanęty, albo nawet jeżeli damy mało zanęty.
Tak.
No i to, że bateria jest po środku i wszystkie elementy takie cięższe są wmontowane w środek, powoduje, że ona z żadnej strony nie będzie nam się kiwać na boki.
No tu jest, tu jest taki mały akumulatorek, a my mamy dwanaście, u nas będą montowane te największe, bo normalnie, pokaż tam, w Holandii w, sta-, w tych standardach, które my bierzemy, są montowane osiem, osiemset miliamperogodzin, natomiast do naszych łódek w standardzie montuje dwanaście tysięcy. Tak żeby... I ona ma o trzydzieści pięć procent jeszcze dłużej pływa niż ta osiem osiemset, tak.
W standardzie.
No i oczywiście można dokupić też te akumulatory u nas, tak? Więc dwa takie akumulatory i cała zasiadka praktycznie można pływać i nie ma szans, żeby wyładować te akumulatory. Tam jeszcze tutaj jakieś ostatnie poprawki w naszej Genesis Boat Explore. Będzie oczywiście opcja właśnie tak jak tutaj widzicie, kolorystyczna, z tym, że niestety oni tutaj sobie życzą troszkę pieniędzy za to, bo w standardzie jest biała i czarna, natomiast za same malowanie my dopłacamy, musimy dopłacić w przeliczeniu na polskie siedemset złotych. Nie wiem czemu tak, no ale niestety, dlatego mamy też opcje już wrzucone na stronie i one są o siedemset złotych droższe i to jest po prostu cena ich. My tutaj jakby nie, nie dorzucamy żadnych swoich jakby narzutów, żeby była jasność, po prostu e, tak, tak sobie nam, e, może taką, taki cennik nam dali, za-, zażyczyli, zażyczyli sobie takich pieniędzy, no i tutaj jeśli ktoś będzie chciał w jakichś kolorach, bo to cała paleta rar, można tak pomalować, no ale troszeczkę trzeba dopłacić. Też będziemy robić, bo już żeśmy się dogadali, personalizo-, personalizowane, bo mamy osobę, która będzie nam malować różne widoki, wzory ręcznie, ale to już w późniejszym czasie. Pewnie zostanie, zostawimy to na zimę, przygotujemy z pięć takich łódek, e, oryginalnych bardzo, jeśli chodzi o kolor, kolorystykę. Ale to już później, na razie. Na razie musimy te wam pokazać. Już e, w sumie za dwa dni będą u nas w salonie e, w Carpoholiksie. No ja jestem mega zaskoczony. Bardzo mi się tutaj podoba.
Także e, dzięki za oglądanie. My teraz e, zbieramy się e, i jeszcze jedziemy nad wodę, bo
Tak, jedziemy sobie pływać.
Zrobić jeszcze,
tak,
zrobić test w praktyce.
tak, także jedziemy e, zobaczyć, jak to pływa. Też e, jeszcze szkolenie właśnie z tej echosondy, z autopilota, z systemu G N S S, tak żebyśmy mogli Wam przekazać e, praktycznie pełną wiedzę. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się. No i co? Widzimy się nad wodą i oczywiście następne filmiki też będą, ale już stricte z instruktażu, jak korzystać z łódek BernsBoat Explore.
Na razie.